No i nie może być tej funkcji kontrolnej.
Funkcja kontrolna. Funkcja kontrolna.
Program polityczno-rozrywkowy Neptun TV.
Witajcie w świątecznym quizie funkcji kontrolnej. Dzisiaj będziemy się bardzo dobrze bawić, przynajmniej mam taką nadzieję. Z nami są dzisiaj.
Cześć, Marceli, przyszedłem przegrać ten program.
Cześć, nazywam się Kuba i w sumie przyszedłem tutaj do pana Palikota.
Cześć, jestem Olek.
Tak, bo dzisiaj gramy o bardzo wartościowe nagrody rzeczowe, jakimi są książka Maryli Rodowicz, autobiografia i wywiad z Januszem Palikotem. Także tutaj poważny, poważny budżet został przeznaczony na ten program. I myślę, że co panowie, możemy zaczynać. Kategorie są za nami, zaczniemy sobie od rebusa. Rebus polega na tym, że kto wie, ten mówi. No i potem osoba, która zgadnie bądź nie, to będzie dalej wyznaczała. Także zaczynamy rebus numer 1, proszę.
Donald Tusk.
Brawo! Super, Jakub punkty 1. I teraz, panie Jakubie, pan wyznacza kategorię i na kogo?
Kto to powiedział i na siebie poproszę.
Kto to powiedział na siebie? Żadne krzyki i płacze nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne. A. Lech Kaczyński, B. Jarosław Kaczyński, C. Donald Tusk, D. Ten typ mes. Jak myślisz?
Obstawiam, że powiedział to ten nieco bardziej żwawy z braci, czyli Jarosław Kaczyński.
Brawo! Super. Jakubie, lecisz jak burza. Proszę cię o wybranie następnej osoby i następnej kategorii.
To jeszcze raz wezmę.
Chciałem przypomnieć, że jak odpowiesz źle, to masz minus 1 punkt.
To poproszę wiedzę szczególną tutaj na pana w czerwonym kapeluszu.
W bonusie.
Dobrze, panie w czerwonym kapeluszu, wiedza szczególna numer 1. Ile jest posłów w Sejmie? A. 360, B. 460, C. 300, D. 400.
Zważywszy na wszystkie dostępne opcje, wydaje mi się, że najmniej sensowną jest opcja B, także poproszę o ostateczne zaznaczenie odpowiedzi B.
Brawo, super. Wiesz więcej niż pewna posłanka, czy pewna ministra w rządzie pana Morawieckiego dwutygodniowym. Także brawo. Super, jesteśmy z ciebie wszyscy dumni. Proszę cię o wyznaczenie kolejnej kategorii.
Ja bym prosił zapytaj ChatGPT na Olka.
Dobrze, Olku, ta kategoria polega na tym, że musisz zadać takie pytanie, żeby ChatGPT wypluł mi taką odpowiedź. Odpowiedzią jest Für Deutschland.
Für Deutschland.
Co mam wpisać?
Jaki fragment wypowiedzi Donalda Tuska jest najczęściej powtarzany w telewizji polskiej?
Jaki fragment wypowiedzi Donalda Tuska jest najczęściej powtarzany w TVP?
Tak.
I
Palił ChatGPT.
ChatGPT uznał, że nie ma dostępu do bieżących informacji i możliwości śledzenia aktualnych wydarzeń, w tym nadawania telewizji. Niestety -1 punkt dla Orka. Chciałem zaznaczyć tylko, że ja to sprawdzałem, czy w ogóle da się taką odpowiedź uzyskać i się da, także nie jest tak, że na minę kogoś rzucam. Da się.
Dobra.
-1. Więc wyznaczasz dalej.
To poproszę wiedzę szczególną na siebie.
Dobrze, wiedza szczególna 2. Najstarszy premier w historii trzeciej RP to Tadeusz Mazowiecki, Donald Tusk, Jerzy Buzek, a może Marek Belka. Chodzi o objęcie urzędu.
Objęcie urzędu, objęcie urzędu, dobra.
Tak, o wiek, jakby w którym obejmował urząd.
Żałuję wybrania tej kategorii na siebie. Niemniej wydaje mi się... Kurczę, szczerze mówiąc... Dobrze, pewnie się pomylę, ale nie będzie to...
Z tego tu jesteś.
Tak, bo przyszedłem przede wszystkim ten program przegrać, więc no nie ma nic dziwnego w tym, że odpowiem źle. Natomiast powiedziałbym, że najstarszym w momencie objęcia urzędu... Dobrze, niech będzie odpowiedź A, pan Tadeusz Mazowiecki.
Niestety, odpowiedź B, Donald Tusk.
No, także... A, widzisz.
Spadasz na punktów 0 i w związku z tym, że dalej nikt nie może teraz wyznaczać, to myślę, że rebus numer 2.
Jaka szkoda.
Kto to jest? Tak?
No, to jest niestety już świętej pamięci pan prezydent Lech Kaczyński.
Brawo! Super! Czyli masz dalej jeden punkt, dalej wyznaczasz.
To poproszę teraz... Kto to powiedział?
Tak?
Na siebie.
Na siebie.
Na siebie.
Chyba dwójka teraz.
Zdecydowanie.
Tak.
Zdecydowanie na siebie.
Może wypiłem jeden kieliszek, a może 10. Mam prawo robić co chcę, jestem wolnym człowiekiem. Aleksander Kwaśniewski, Andrzej Lepper, Jacek Sasin czy Leszek Miller.
Wydaje mi się, że pan Jacek Sasin brzmi ciekawie. Natomiast, no tu by się nadawało do defraudowania pieniędzy, natomiast my jesteśmy w kwestii wigilijnych tradycji.
Program Funkcja Kontrolna odcina się od tej wypowiedzi.
<laughs> Jesteśmy w trakcie wigilijnych tradycji, a więc przy stole myślę, że najlepiej sprawdziłby się pan pod literką A.
Czyli to rozumiem, że Aleksander Kwaśniewski to jest twoja odpowiedź.
Ostatecznie proszę o zaznaczenie odpowiedzi A.
Dobrze zaznaczyłem. Super, brawo, gratulacje, wyznaczasz dalej.
Dziękuję.
Uuu.
To ja bym poprosił Co wiem o świętym Mikołaju na pana Jakuba?
Panie Jakubie, co wiesz o świętym Mikołaju numer 1? Święty Mikołaj nazywał się Mikołaj. Tak samo nazywał się Mikołaj Kopernik. W którym roku rodził się Mikołaj Kopernik? Odpowiedź A 1483, odpowiedź B 1543, odpowiedź C 1533 i odpowiedź D 1473.
Najpewniej teraz zrobię z siebie debila, ale dla mnie nie jest to żadna nowość, bo codziennie mam lustro w domu, więc wydaje mi się, że odpowiedź D.
Odpowiedź D jest odpowiedzią błędną, gdyż Mikołaj Kopernik rodził się w 1483 roku. Niestety, panie Jakubie, minus jeden punkt.
To myślę, że możemy zostać w tej kategorii. Co wiem o świętym Mikołaju i dwójeczka, ale tym razem tutaj na Olka.
Dobrze. Panie Olku, Święty Mikołaj przynosi prezenty w większości Polski, ale kto przynosi prezenty na Śląsku? A. Gwiazdka, B. Dzieciątko, C. Gwiazdor, D. Górnik.
Zastanawiam się między gwiazdką a dzieciątkiem. Myślę, że dzieciątko. Odpowiedź B.
Brawo! Brawo! Czemu nie górnik?
Czemu nie? Ponieważ kurnik przynosi węgiel.
A jak wiadomo, węgiel to jest najlepszy prezent. Dobrze, brawo, gratulacje, wyznaczasz dalej kategorię i osobę.
Okej, wyznaczam Zapytaj Chat GPT na Marceleko.
Dobrze, zapytaj ChatGPT
Rewanżyk, dobrze, rewanż.
Rewanż.
numer 2. Donald Tusk. Jakie mam pytanie zadać?
O, to wykorzystam już dzisiejszą kategorię. <clears throat> Zadałbym pytanie, kto był najstarszym premierem trzeciej RP w momencie obejmowania urzędu?
Premierem RP w momencie obejmowania urzędu.
W momencie obejmowania urzędu.
Niestety zadałeś pytanie RP, a nie trzecia RP, więc najstarszym był Józef Oleksy. A
VAR później poproszę. Tam chyba było trzecia RP.
poza tym ChatGPT aktualizowany był do stycznia 2022, więc Donald Tusk jeszcze nie został wtedy premierem.
Bardzo mi to wszystko jedno. <laughs>
Niestety, ale konkurencja aktualnie, powiem szczerze panowie, zażarcie, zażarcie, wszyscy macie po jednym punkcie. Także Olek dalej wyznacza.
Biorę na siebie. Może... Kto to powiedział?
To powiedział numer chyba 3.
Mhm.
Piłeś nie skacz. Bronisław Komorowski, Beata Szydło, Borys Budka czy Piotr Żyła?
Brzmi jak Piotr Żyła, natomiast to świetna, świetna reklama by mogła być, świetna reklama pod kątem marketingowym. Albo Borys Budka, albo Piotr Żyła. Nie wydaje mi się, żeby Beata Szydło albo Bronisław Komorowski coś takiego mówili. Niech będzie odpowiedź ABCD Piotr Żyła.
Brawo! Super, dokładnie.
Dzięki.
Piotr Żyła jest znany z wielu różnych cytatów. To był jeden z nich.
Już myślałem, że powiesz, że spicie.
Tak.
Nie, nie obrażamy Piotra Żyły, bardzo szanujemy.
Absolutnie.
Dobrze, Olku, wyznaczasz dalej.
To może wezmę również na siebie i tym razem rebus.
Rebusy jest tak, że jakby pokazujemy i każdy, jakby kto wie, ten odpowiada.
Dobrze.
Czyli to jest taka kategoria, że każdy może odpowiadać.
Okej.
Jasne.
Rebus numer 3.
Trudne się wylosowało.
Trudne, trudne.
No panowie, kto to jest ta osoba po lewej stronie?
Agnieszka Holland i pszczoła miodna.
Po lewej stronie jest pszczoła miodna?
Po lewej jest Agnieszka Holland. Po lewej jest
To prawda. Kto to może być? Mogę podpowiedzieć, że to nie jest pszczoła.
<clears throat> Straszna cisza.
Można zgadywać, nie ma ujemnych punktów za zły głos.
Nie, no ja nawet nie mam niczego. Nic mi się nawet nie losuje.
Mogę podpowiedzieć, że to jest <clears throat> polityczka na imię ma Agnieszka.
Agnieszka Dziemianowicz-Bąk w takim razie.
Brawo!
O matko.
Gdyż to jest bąk.
Jezu.
O matko. Tragiczny był ten rebus, panie prowadzący.
No.
Tak.
Dobrze, Marceli minus 1 punkt, Olek plus 1.
Okej.
I w takim razie Olek wyznaczasz dalej.
Na mnie zgadnij kto to.
Zgadnij kto to. Proszę nie patrzeć, panowie.
Ech.
Adam, jedynka, zgadnij kto to. Jedynka, nie dwójka. Dobra, może być dwójka. Więc tak, no musisz powiedzieć tak, żeby chłopaki odgadli, kto to jest, nie możesz użyć tych słów. No i nie możesz użyć imienia, nazwiska. Możecie patrzeć już.
Jest to lider partii, można powiedzieć, która uważa się obecnie za partię chłopską od PSL-u. Wszedł we współpracę z Platformą Obywatelską.
Kosiniak-Kamysz.
Bardziej niż PSL. Bardziej niż PSL są w ramach Platformy.
Nie, poczekaj. Bardziej chłopska, bardziej Kołodziejczyk.
Kołodziejczyk. Kołodziejczyk.
Agrounia.
Tak. Imię?
Imię.
Michał Kołodziejczyk.
Michał Kołodziejczyk.
Tak.
Jak? Jeszcze raz?
Michał Kołodziejczyk.
Jak?
Michał, poczekaj.
Michał Kołodziej.
Czekaj.
Kołodziejczak. Michał Kołodziejczak.
Przez A.
Tak, brawo!
Przez A.
Dobrze, czyli Olek, Olek,
Dobrze, dobrze, tak. Przez A.
Bezimienny z Gothica w rządzie, tak zwany.
Olek punkt, Jakub punkt. Brawo, brawo. Dobrze, to w takim razie skoro zgadłeś, to teraz Jakub wyznaczasz.
To tak dla śmiechu. Poproszę rebus.
Dobrze.
Oho.
Rebus numer 4.
Grzegorz Braun!
Brawo!
A, myślę, że się, dobra.
Dobrze, wyznaczasz.
Poproszę następne. Kto to powiedział na siebie?
Kto to powiedział na siebie? Wydaje mi się, że teraz czwóreczka. A więc tak, chodź Szogunie.
A.
Janusz Korwin-Mikke, Zbigniew Ziobro, Bronisław Komorowski czy Janusz Kowalski?
Wydaje mi się, że Janusz Korwin-Mikke nie jest osobą, która wystarczająco zna się na tytułach z feudalnej Japonii, żeby móc używać takich zwrotów. On bardziej jest z pochodzenia sarmatą, więc używałby prędzej terminologii związanej właśnie z historią naszej zacnej krwi i kraju. A pan Janusz Kowalski, w sumie ostatnio słyszałem o nim w Rumunii, więc z Japonią chyba też za wiele wspólnego nie ma, więc metodą wykluczenia postanowiłem wybrać odpowiedź C. Bronisław Komorowski.
Tak jest. Brawo, panie Jakubie. Ma pan punkt, więc wyznaczasz dalej.
Poproszę jeszcze raz rebus.
Jeszcze raz rebus. Rebus numer 5.
O.
Janusz Korwin-Mikke.
Brawo! Dobrze, został nam jeszcze jeden rebus, wyznaczasz dalej.
Teraz poprosiłbym wiedzę szczególną na pana w czerwonej czapce.
Pan w czerwonej czapce, wiedza szczególna, to będzie chyba numer 3 teraz. Czy Stanisław Żółtek i Janusz Piechociński byli w Unii Polityki Realnej? Tak, nie.
Stanisław Żółtek. Jak to było jeszcze raz?
I Janusz Piechociński.
No, Janusz byli w Unii Polityki Realnej. W UPR, czy byli? Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Nie.
Brawo, tak jest. Chociaż Stanisław Żółtek był.
Tak, to poproszę dalej na siebie wiedzę szczególną.
Dalej na siebie wiedzę szczególną, numer 4. Kto zdobył najwięcej głosów w wyborach prezydenckich w historii trzeciej RP? Andrzej Duda, Aleksander Kwaśniewski, Lech Wałęsa czy może Bronisław Komorowski?
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A. Andrzej Duda.
Niestety jest to błędna odpowiedź, Lech Wałęsa miał więcej.
Tam niewielka różnica była chyba, nie?
200 tysięcy około. No dobrze, to w takim razie, skoro nie ma kto wyznaczać, to ostatni rebus.
Mateusz Morawiecki.
No to Morawiecki. No chyba koło pierwszy.
Mamy VAR? Jeżeli nie mamy VAR, to ja przyznaję punkt Marcelemu, bo najmniej.
<laughs>
<laughs> Halo, halo!
Wydaje mi się, że Marceli, byliście tak samo, Marceli ma mało, tutaj musi być rywalizacja, ty masz najwięcej.
O.
Przepraszam bardzo, co to za redystrybucja punktów?
Bardzo mi przykro, można zgłaszać skargi po programie na piśmie. Marceli, wyznacz.
No, wiedzę szczególną na siebie.
Na siebie?
Tak, tak, no z taką myślą przyszedłem do programu, więc chciałbym ją zrealizować.
Znowu chcesz przegrać, dobrze. Czekaj, teraz 5, 5, 5.
Teraz piąteczkę, tak.
Który polityk wziął udział w Tańcu z Gwiazdami? Krzysztof Bosak, Sławomir Mentzen, Robert Winnicki czy Artur Dziambor?
O matko. Powinienem to wiedzieć, ale...
No.
No.
No powinieneś to wiedzieć.
Dobrze. Jezus, naprawdę zaćmienie mózgu dostałem. Mam dwie w głowie myśli, natomiast powiedziałbym, że... No to nie pamiętam tych zdjęć. Dobra, Bosak.
Tak, brawo.
Okej. Nie, jeszcze myślałem przez metr.
Super. Dokładnie, czyli panowie tracicie Janusza Palikota i tracicie po punkcie.
Skończmy wiedzę szczególną też na siebie. To już chyba ostatnia będzie już?
Też na siebie? Tak, to będzie ostatnia wiedza szczególna.
No to tak, no to wiedza na siebie.
Czy John Godson był posłem na Sejm RP? Tak, nie. Może przeczytam jeszcze raz odpowiedzi. Tak, nie.
Wydaje mi się, że spośród wszystkich trzech dostępnych opcji odpowiedź numer 1A tak, będzie poprawna.
Tak, brawo. John Godson był posłem.
Dziękuję. Dobrze.
To w takim razie idziemy dalej.
Najlepsza kategoria wykorzystana, więc ja bym chciał, bo tu była skarga na punktację, więc ja chciałbym dać ci wykorzystać jakby swoją wiedzą, pomyśleć konkurentom. ChatGPT chciałbym poprosić i tu największe reklamacje były u pana Jakuba, więc prosiłbym, żeby
Dobrze. Ostatnie
Dziękuję bardzo.
mógł się wykazać, będzie punkt.
pytanie.
O, proszę bardzo.
Ostatnie pytanie z
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
czatu GPT. Proszę bardzo. Solidarna Polska.
Jak się nazywała pierwotnie partia Zbigniewa Ziobry?
Platforma Obywatelska.
Tak jest. Udało się.
O!
Brawo. W końcu komuś się udało.
Brawo.
Super, brawo. Także tak, mamy już czat GPT wykorzystany. <clears throat> Może powiem punktację. Jakub 5, Olek 4, Marceli 3. Także stabilnie, nic się nie zmienia.
Stabilnie.
Czy zostało jeszcze coś z kategorii kto to powiedział?
Już ci mówię. Wydaje mi się, że zostały jeszcze dwa.
To poprosiłbym, kto to powiedział na siebie.
Szczęść Boże i ratuj się kto może. Janusz Korwin-Mikke, Tadeusz Rydzyk, Grzegorz Braun czy Jan Paweł II.
Wydaje mi się, że jest to zwrot często używany przez osobę, która ostatnio wyraziła swoje poparcie dla Palestyny pewnym gestem w naszym Sejmie. I ta osoba bardzo żałowała, że nie znalazła gaśnicy na pianę. Wydaje mi się, że będzie to pan od reklamy Golarek. C. Grzegorz Braun.
Tak jest. Brawo. Bardzo cenna wiedza. Wyznaczasz dalej.
A dokończmy kategorię. Kto to powiedział ponownie na siebie poproszę.
Na siebie, dobrze.
Chodź tygrysie, scena jest twoja. Robert Biedroń, Szymon Hołownia, Anna Maria Żukowska czy Paulina Kosiniak-Kamysz?
Tak bardzo jakbym chciał stwierdzić, że powiedział to Robert Biedroń do Krzysztofa Bosaka, jak w pewnym fanfiku. Niestety tak się nigdy nie stało, więc nie jest to moja odpowiedź. Szanowny pan marszałek
Rotacyjny.
też takiego nie... Pan marszałek kręcący się wokół własnej osi też tego nie powiedział. Pani Annie Marii niedawno przywrócili Twittera, więc też nie miała szansy tego powiedzieć w swoich zwidach. Wydaje mi się, że najlepszą opcją tutaj będzie pani Paulina Kosiniak-Kamysz, która powiedziała to zdanie do swojego męża na bodajże spotkaniu partyjnym.
Ale do Kosiniaka czy do Kamysza?
Tak jest.
<laughs> Wydaje mi się, że mogę to powiedzieć do obu, aczkolwiek pociągał ją bardziej ten z brodą.
Dobrze, brawo, wyznaczasz dalej.
A co wiesz o świętym Mikołaju? Na pana Olka ma taki ładny sweter z Rudolfem, to zobaczymy, czy coś wie o jego pracodawcy.
Dobrze. Czyli co wiesz o świętym Mikołaju? Trójka.
Trójka.
Święty Mikołaj pochodzi z Laponii. Jaką powierzchnię ma Laponia w kilometrach kwadratowych?
<laughs>
Okej. Laponia, czyli część...
Oczywiście w przybliżeniu.
Laponia, czyli część Finlandii. Część Finlandii, górna część Finlandii, Szwecji też, chociaż trochę mniej.
Ale też Szwecji i Rosji.
Powierzchnia Polski to około 300 chyba 12 tysięcy kilometrów kwadratowych, to na pewno będzie mniej, czyli albo 100, albo 200 tysięcy. Strzelam, że to będzie A 100 tysięcy.
Tak jest, brawo!
No nie było proste zadanie, dobra.
Brawo, to jest poważna wiedza o świętym Mikołaju.
Okej, Święty Mikołaj, czwórka na siebie. Może idźmy za ciosem.
Czwórka na siebie. Tak jest, dobrze, dobrze. Święty Mikołaj przyniósł ci prezent, dostajesz punkt.
Dziękuję.
Co dalej?
Myślę, że w piątce tego nie będzie, zatem przejdźmy do innego.
<laughs> Będą minus dwa będą. Nawet ja bym wziął, ja bym wziął.
Święty Mikołaj przyniósł ci rózgę.
<laughs> Startujesz od zera.
Górnik przyniósł ci węgiel.
Przejdźmy do innej kategorii.
Mikołaj, zobaczę twoją historię w internecie, idziesz do więzienia.
Wiedza ogólna, tak.
Wiedza ogólna, chyba jeszcze nie było.
To właśnie, nie było jeszcze tego, no.
Nie było jeszcze ani razu.
Nie było jeszcze, a jest sporo opcji.
Dobrze, wiedza ogólna numer 1. Ile walk w karierze wygrał Mariusz Pudzianowski?
Okej.
27, 17, 7 czy może 10?
Myślę, że ta siódemka w trzech pierwszych odpowiedziach nie pojawiła się bez przyczyny, zatem odpowiedź B, może 17.
Tak jest!
O kurde.
Ale zmyłkę zarzucił.
No, to jest dedukcja.
Są trzy pierwsze 27, 17, 7, czyli powtarza się siódemka, powtarza się 10 i 17, czyli łączna
Dobra, idziemy dalej, to są ścisłe, idziemy
A,
17.
dalej.
dobrze, wyznaczasz dalej.
Jezu.
Idziemy dalej. Dwójeczka.
Na siebie?
Na mnie.
Jaki pseudonim miał Mariusz Pudzianowski?
Odpowiedź A, Pudzian. Idziemy dalej.
<laughs> Odpowiedzi jeszcze nie było, idziemy dalej.
Chciałem powiedzieć, że wszystkie odpowiedzi są poprawne. Pudzian, Pudzilla, Pyton i Dominator to są.
<laughs> Wspaniałe pytanie. Nie chciałbym nic mówić, ale Olek to już ma dwa bonusy darmowe punkty w tym programie, także...
Tak wylosował. Bardzo mi przykro. Nie ma dowodów, że wiedział. Dobrze, co dalej, panie Olku?
Trzy może jeszcze.
Też na siebie.
Na siebie.
Dobrze. Jak nazywa się tradycyjna potrawa wigilijna z maku podawana głównie na kresach? Węgielek, kutia, moczka czy makówka?
Węgielek to Śląsk, więc Kutia. Na kresach myślę, że to Kutia, odpowiedź B.
Tak jest. Jedziesz jak burza.
Sądzę, że wyprzedziłem pozostałych, zatem teraz kolejne pytanie zostawię może na Jakuba. Czwóreczka.
Też wiedza ogólna. Dobrze.
Jaki hojny.
Kto wydał w 2022 roku album Najpiękniejsze Kolendy? Majka Jeżowska, Justyna Steczkowska, Maryla Rodowicz czy może Klocuch?
Zasadnicze pytanie, czy pisownia jest oryginalna?
Nie wiem.
Wiesz.
Wiesz.
Dobrze, w takim razie wydaje mi się, że ten album został wydany przez największego moim zdaniem z celebrytów zawartych w odpowiedziach, filantropa wielkiego człowieka, osobę, której słowa towarzyszą mi na co dzień, więc poproszę odpowiedź D.
Tak, był to Klocuch. Brawo, gratulacje. Może przytoczę punktację. Olek 9, Jakub 8, Marceli 3.
O! Dobrze jest.
To dążę chociaż do...
Możesz dalej wyznaczać.
Poproszę piątkę na siebie.
Na siebie. Dobrze. Jakie słowo zostało młodzieżowym słowem roku 2016? XD, sztos, beka czy dzban?
O Jezu. Trudne, trudne się wylosowało. Zwłaszcza, że ja już stary człowiek jestem, nie pamiętam tych czasów.
Powinieneś pamiętać, wtedy byłeś młody.
No, wtedy byłem młody i głupi.
Powinien teraz być konkurs na jakieś boomerskie słowo roku. Powinno być pytanie...
Jakiego słowa używałeś wtedy?
O Jezu.
Smoczek.
Wydaje mi się,
Marceli ma jeszcze Janusza Palikota.
że w 2016 takim słowem był sztos.
Tak jest. Brawo.
To prawda.
To prawda.
Jednak jeszcze nie jestem aż tak stary.
Jeszcze.
Aczkolwiek plecy jak wstaję rano już bolą.
W końcu broda zapuszczona. Dobrze. Następne pytanie wyznaczasz.
A, poproszę szóstkę na siebie.
Dobrze. To jest pytanie bonusowe, ponieważ wyświetlenia nam spadły, więc po prostu Szymon Hołownia się tutaj zawitał. Także Nie wiem, czy wybierasz odpowiedź A czy B.
Poproszę odpowiedź A.
Dobrze.
Nieprawda. <laughs>
Zaryzykowałbym C.
Dobrze, następne pytanie. Wyznaczasz?
Poproszę siódme pytanie. Dostałem za to punkt, czy nie?
Tak.
To poproszę <laughs> siódme pytanie dla pana Marcelego.
To było najważniejsze.
Siódme dla pana Marcelego. Tak jest. Z kim Klocuch nagrał kolendę?
O matko.
Z Krzysztofem Krawczykiem, Rafałem Brzozowskim, Majką Jeżowską czy braćmi Golec?
Niestety, tak jak mój poprzednik, nie jestem na bieżąco z twórczością wielkiego filantropa. Jednakże spośród wszystkich odpowiedzi najbardziej przemawia do mnie odpowiedź D, bracia Golec.
To prawda, natomiast z Rafałem Brzozowskim i Krzysztofem Krawczykiem również nagrał. To było dosyć łatwe pytanie, ale gratulacje. Majka Jeżowska była jedyną wadliwą odpowiedzią.
Dziękuję.
Możesz wyznaczać. Co zostało? Zostało nam na pewno zgadnij kto to.
Blef został na pewno.
Tak.
Blef został.
A jest coś z kto to powiedział?
Już czekaj, patrzę. Kto to powiedział? Już nie.
Okej.
Czy co wiesz o Świętym Mikołaju jeszcze jest? Czekaj, sprawdzam.
Dobra, jedźmy z Mikołajem. Dawaj, dawaj Mikołaja.
Mamy Mikołaja. Na siebie?
Dawaj.
Czekaj, zaraz powiem.
Może ujemne punkty zrobię.
Do numer 5, numer 5. Z jakiego kraju pochodził Święty Mikołaj? Polska, Turcja, Rosja, Finlandia.
Wydaje mi się, że opcja B jest kusząca, natomiast niestety nie Turcja. Nie wydaje mi się, aby była odpowiedzią poprawną. Zaskakująco podobne są odpowiedzi A i C z racji.
O jako drugiej literki i ja jako ostatniej.
Dokładnie tak. Natomiast wydaje mi się, że tutaj poprawną odpowiedzią będzie najlepszy rodzaj wódki na rynku, tak jest odpowiedź D.
Panie Marcelu, Turcja.
Finlandia. O!
Także
Zaskoczyłeś mnie.
kto wyznaczał przed Marcelim?
Ja.
Jak? No to wyznaczasz.
Zgadnij kto to, poproszę.
O.
Na siebie wyjątkowo.
O.
Zgadnij kto to na siebie, to czekaj, nie puszczaj tego na razie. Wy się musicie odwrócić. Nie patrzeć w telewizor. Możesz jedyneczka, jedyneczka.
Dobrze.
Możecie już patrzeć.
Już tak?
A więc jest to osoba obecna w naszym życiu politycznym. Ostatnio była w Rumunii. Ma pypcia na czole.
Janusz Kowalski.
Bardzo dobrze.
Tak jest, brawo! Dobrze, może <laughs> przytoczę punktację.
Dobrze.
Aktualnie na pierwszym miejscu mamy Jakuba z ilością punktów 11, drugi jest Olek 10, Marceli stabilnie 3.
<laughs>
Jeszcze? Kurczę.
Dobrze.
30% jest.
Dobrze, Olek, wyznaczasz.
Jeszcze zgadnij kto to. Wykorzystajmy do końca tą kategorię.
Tylko na
Dobrze, to w takim razie proszę się odwrócić.
Trójeczka.
siebie, nie ma.
Hu, hu, hu.
Jesteś już gotowy?
W porządku, tak.
Dobrze.
Dziecko byłej partii rządzącej przez ostatnie 8 lat, można powiedzieć, ostatnio miał sprawę, proces na Uniwersytecie Warszawskim.
Oskar Szafanowicz.
Oskar.
Myślę, że Marceli był szybszy.
Tak, był.
Tak jest. Jeden Mikołaj i trzy pytania 1 na 1.
Dobrze, to Mikołaja na siebie, na tego ostatniego.
Dobrze, panie Marcelu. Mikołaj na ciebie. Nawiedził cię Grinch, świąt nie będzie, dostajesz -1 punkt, chyba że zaśpiewasz kolędę.
Nie, poproszę -1 punkt.
Widzę, że stabilnie do celu.
Tak.
A więc, panie Marceli, wracamy na 3 punkty.
Bardzo dobrze.
Dobra, masz
Także...
Dziękujemy za program.
Dziękujemy.
Dziękujemy za program.
Przekazuję punkt Marcelemu.
Dziękujemy, że byliście z nami. Wręczenie nagród możecie sobie panowie wręczyć. Pan Olek wygrywa książkę pana Janusza. Pan Jakub wygrywa Marylę Rodowicz.
Ja biorę choinkę.
Dobrze, a ja biorę swój laptop. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy na kolejne odcinki Funkcji Kontrolnej już w nowym roku. Hej!